Zaprojektował, słuchajcie, mi kuchnię w trzy minuty, gdzie normalnie jak idziecie do Ikei albo do Castoramy, nie, to tam trzeba czekać w kolejkach, oni biorą jakieś tam laptopy, jakieś projekty, a w tej chwili Wojtek z tamtej firmy właśnie, z firmy Jonathan, zaprojektował mi kuchnię, słuchajcie, w dwie albo w trzy minuty, no może w cztery max. Cena w ogóle mnie zaskoczyła, słuchajcie. Cześć moi drodzy, mamy trzeciego stycznia, jest już nowy rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Miałem trochę przerwy w nagrywaniu w ogóle i w pracy zawodowej, bo były święta, słuchajcie, więc chciałem trochę czasu poświęcić, chciałem trochę czasu poświęcić z rodziną, odpocząć, naładować baterię, trochę przemyśleć i potem był nowy rok, czas refleksji, zastanowienia się, przeanalizowania tego, w jakim miejscu jestem obecnie, do jakiego miejsca jeszcze zmierzam i co udało mi się przez ostatnie lata zrobić. Słuchajcie, doszedłem do kilku wniosków, mianowicie doszedłem do takiego wniosku, że w tej chwili, mając lat czterdzieści, mogę robić wszystko, co chcę. Słuchajcie, czyli jeśli sobie coś zaplanuję, jeśli sobie coś postanowię, to mogę to realizować. Drodzy, nagrałem Wam teraz shorta odnośnie mojego pomysłu, jeśli chodzi o taką wymianę doświadczeń, wymianę usług i produktów, ale teraz tak naprawdę przyjechałem do Kwidzyna po to tylko, aby kupić meble, słuchajcie, meble do Tiny House'a, bo byłem dzisiaj w Elblągu, wycenili mi te meble na ponad sześć tysięcy złotych. Pomyślałem sobie, że jeśli zrobię pewien ruch, przyjadę do Kwidzyna i kupię podobne meble albo w tej samej podobnej jakości za połowę ceny, to będzie coś, co sprawi mi dzisiaj ogromną satysfakcję i dlatego tu jestem. Chcę kupić po prostu meble za połowę ceny. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Słuchajcie, dojechałem do Kwidzyna, słuchajcie, tak naprawdę. Jestem w takim salonie meblarsko-tapicerskim, gdzie kupiłem właśnie w tej chwili, słuchajcie, rogówkę oraz kuchnię. Dwie godziny temu albo trzy godziny temu byłem w Elblągu, w innym salonie, gdzie zrobili mi wycenę na tą kuchnię na sześć tysięcy złotych. Tutaj zapłaciłem też sześć tysięcy złotych, ale kupiłem kuchnię i rogówkę, która jest warta dwa tysiące dwieście, czyli kupiłem meble, słuchajcie, za trzy tysiące osiemset, a nie za sześć tysięcy. Cichy domek, te spawalniacze i tak dalej, te wszystkie rzeczy, które są niezbędne do tego, aby to wszystko grało, słuchajcie, te szafki się zamykały, szuflady, żeby się fajnie domykały. Mam też w tym pakiecie, no mówię Wam, zapłaciłem teraz sześć tysięcy złotych, polecam tą firmę tak naprawdę, słuchajcie, handel, tapicerstwo, produkcja Jonathan w Kwidzynie. Więc jeszcze przejdę tutaj, zrobię taką rundkę, słuchajcie, bo ceny mają dosyć fajne. Nawet muszę powiedzieć, że meble, znalazłem sobie też meble dla, do swojej kuchni, do, do swojego domu, też w fajnej cenie, tam powiedzmy sobie siedem tysięcy złotych. Sam się zdziwiłem, że słuchajcie, że zazwyczaj takie meble kosztują z dwadzieścia tysięcy złotych tak, tak naprawdę, więc a ja e, znalazłem za jakieś siedem. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda ta kuchnia oraz co kupiłem e, i myślę, że będziecie chyba z tego tytułu zadowoleni. Wracając, słuchajcie, jeszcze do tego, aby stworzyć taką grupę, gdzie będziemy się wspierać, pomagać, oferować, nie? Meble. Ja Wam oferuję teraz te meble, słuchajcie, są zajebiste. Fajnie widzę, sprężyny, to wszystko w ogóle jest fajnie zrobione. Przejdę się i Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, dobra?
Słuchajcie, moi drodzy, żeby wam pokazać tak naprawdę, że nie, nie ściemniam, zobaczcie, kwota sześć tysięcy złotych, kuchnia, rogówka. Zaraz wam pokażę, gościu mi to zrobił naprawdę, Van Wojtek mi to zrobił na miejscu. Przejdę się wam pokażę jeszcze, słuchajcie, jak wyglądają te wszystkie inne komody, szafy i tak i tym podobne. Więc ja myślę, słuchajcie, moi drodzy, że, że jeszcze tutaj przejdę, bo chyba jeszcze kupię jakąś szafę, szafę jakąś zabudowaną do, do naszego też tiny house'a, słuchajcie. Ale mają tu powierzchnię, co? Ja jestem, słuchajcie. Więc muszę wam powiedzieć, moi drodzy, czekajcie, rozwinę sobie tutaj to. Więc tak jak wam powiedziałem, słuchajcie, moi drodzy, ta grupa, która miałaby powstać, to właśnie jest, miałaby powstać po to, abyśmy się wszyscy wspierali, nie? I żebyśmy sobie pomagali, żebyśmy sobie sprzedawali i kupowali. Jadąc autem wpadłem na taki pomysł. A taka myśl mi przyszła do głowy, aby stworzyć taką społeczność ludzi, którzy będą się nawzajem wspierać. Ludzi przedsiębiorczych, którzy będą od siebie kupować i sprzedawać. Nie tylko produkty, ale też usługi. Pomyślałem sobie, że to będzie nieodpłatne. Nie będziemy za to pobierać żadnych opłat, nie będzie to jakaś, jakieś zrzeszenie. To będzie po prostu grupa ludzi, społeczność, która będzie się nawzajem wspierać. To jest mój pomysł. Więc ja wam tutaj teraz pokażę jeszcze meble, które można tutaj kupić. Naprawdę, no jest tego mnóstwo tak naprawdę i się zastanawiam, czy my możemy też, słuchajcie, coś jeszcze dokupić tutaj z tych wszystkich rzeczy. Naprawdę duży, duża powierzchnia e, tych wszystkich różnych mebli. Myślę sobie, że słuchajcie, te Agata meble, te inne sprawy, które są tak naprawdę w telewizji reklamowane, to to, to jest to samo. W mniej, może mniejszej skali, ale jakościowo dorównuje jak najbardziej. Więc zobaczcie, moi drodzy, jak wyglądają meble firmy Jonathan. Jonathan. Szafa dwa dwieście. Masakra, co? Nie wiem, wydaje mi się, że mała cena. Dobra, idziemy dalej. Tu jest zejście jakieś. O, meble chciałem dla córki też kupić, słuchajcie, patrzcie, biurko pięćset siedemdziesiąt. Tam jest tysiak szafa, jakieś półeczki, komoda. tysiąc dwa, już szybko policzę, trzy i łóżko. No jakieś cztery tysiące złotych miałbym te wszystkie meble dla, dla córki, nie? Też warte zastanowienia się, słuchajcie. Patrzę jeszcze, czy mamy tu jeszcze jakieś szafy, które mógłbym, mógłbym kupić do naszego, naszego domku Tiny House. Słuchajcie, naprawdę duża powierzchnia, naprawdę duża powierzchnia, słuchajcie. Mm, tutaj jest tego salonu. Zaraz wam pokażę sofę, którą kupiłem, a tu są jeszcze jakieś rzeczy, ja nie mogę, tego nie widziałem. Dobra, tutaj schodzimy jeszcze też. Patrzcie, wam pok- tam chyba są jeszcze jakieś rzeczy. tysiąc pięćset? Niemożliwe. Chyba kupimy jeszcze jakąś szafę, co? Jak myślicie? Sorrento, Craft. Ile ona ma?
Ty, no nie jest głupia ta szafa. Tylko nie wiem, czy takie, takie przesuwane drzwi mi się podobają. Myślę sobie, słuchajcie, że ta byłaby dobra. Tysiąc, dwa tysiące złotych. Hmm. Ciekawie brzmi, co? Dwa tysiące złotych. I nie głupia ta szafa. To jest czerń? To jest czarne chyba, ale fajne takie lamele. Czy jakby to nazwać? No dobra, idziemy dalej, słuchajcie, tu są jeszcze jakieś sofy. Jamajka. Nie no, ja muszę, słuchajcie, zrobić pauzę i muszę się przejść tutaj i popatrzeć, dobra? Moi drodzy, właśnie to jest firma Jonathan. Rozmawiałem z właścicielem, Sławomir Adamski. Słuchajcie, jestem w Kwidzynie, tak jak wam powiedziałem, czy w Kwidzyniu się mówi. I muszę wam powiedzieć, że przyjemność rozmawiać z, z panem Wojtkiem, czyli z pracownikiem pana tutaj o chyba od dwudziestu pięciu lat. Wojtek, kurczę, już przeszliśmy potem na ty, słuchajcie, no mega łeb, nie? On z głowy wyliczył mi całą, na, zaprojektował, słuchajcie, mi kuchnię w trzy minuty, gdzie normalnie jak idziecie do Ikei albo do Castoramy, nie? To tam trzeba czekać w kolejkach, oni biorą jakieś tam laptopy, jakieś projekty, a w tej chwili Wojtek z tamtej firmy właśnie, z firmy Jonathan, zaprojektował mi kuchnię, słuchajcie, w dwie albo w trzy minuty, no może w cztery max. Cena w ogóle mnie zaskoczyła, słuchajcie. W Elblągu miałem zapłacić za meble sześć tysięcy złotych, słuchajcie, a tutaj za sześć tysięcy złotych kupiłem meble w takim samym stanie, słuchajcie, w takiej samej jakości i jeszcze do tego sofa w kwocie dwa tysiące dwieście złotych. Więc pomyślcie, czy warto skorzystać, słuchajcie, z tego właśnie salonu meblowego z firmy Jonathan i po prostu kupić tu jakieś meble. Ja polecam, słuchajcie, ja jestem takim człowiekiem, który jak widzi normalnych ludzi, fajne okazje, dobrą jakość, to zawsze to będę robił, będę polecał. Więc polecam pana Sławka i Wojtka z firmy Jonathan. I tyle. A wy jak macie, pamiętajcie jeszcze, jak chcecie się zrzeszyć w takiej grupie, gdzie byśmy mogli sobie sprzedawać. Jak ktoś chce kupić ode mnie koparkę, dostanie fajny rabat, minimum pięć procent, a może nawet więcej. A jak ktoś ma na sprzedanie, albo jak ktoś sprzedaje baseny, słuchajcie, to ja bym chciał kupić taki basen zewnętrzny, słuchajcie, do tego domku w miejscowości Brzozie. Kończę ten odcinek, słuchajcie, widzimy się wkrótce. Pogoda słaba, mam godzinę do domu, więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Ale z drugiej strony, słuchajcie, to też jest taki czas, czterdziestka na karku, kiedy już człowiekowi za bardzo się już nie chce tak naprawdę starać się robić wszystko i dużo osiągać. Więc słuchajcie, jak wiecie z mojego kanału, e, ja zawsze prowadziłem działalność gospodarczą, zawsze prowadziłem jakieś firmy, już nie będę ich wymieniał, bo wymieniałem je, je kilka razy, ale w tym momencie pojawiają się na moim horyzoncie nowe projekty, nowe pomysły i zastanawiam się bardzo mocno i bardzo głęboko, czy mam je zacząć robić. Gdyż jak zacząłem robić, słuchajcie, te, które obecnie robię, czyli tiny house, działki, self storage, rozbudowa self storage, jeszcze inne, podobne, takie, już nie będę Wam wszystkiego teraz mówił, bo one się pojawiły przez ostatnich dwóch miesiącach. To słuchajcie, doszedłem do wniosku, że kurczę, chociaż mam fajne pomysły, uważam, ale to nie mam czasu, nie mam czasu ich wszystkich zrobić. I doszedłem do wniosku, że fajnie byłoby, aby robić, aby zrobiły to inne osoby. Może ktoś z Was będzie chciał się zainteresować tematami, którymi ja się wcześniej zajmowałem. E, importem, magazynami, e, działkami jeszcze leśnymi, bo ja chciałbym, słuchajcie, przez jeszcze pięć, przez pięć lat chciałbym e, po prostu rozbudować swoje pasywne przychody, czyli oprócz magazynów samoobsługowych i domków na wynajem, to jeszcze może dzierżawa gruntów na wynajem, czyli takie, powiedzmy, działalności, takie, takie usługi, czy takie wynajmy, czy, czy tam dzierżawy, które pozwolą mi mniej pracować, słuchajcie, bo chciałbym w końcu więcej podróżować. Nie tylko w Polsce, po Polsce, ale też po, myślę, że po Europie, może nawet po całym świecie. Z rodziną oczywiście. W związku z tym pomyślałem sobie, że muszę się skupić mocno nad tematami, które sobie postanowiłem w ubiegłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli dokończyć te domki na drzewie, te domki, te domki na, na Kaszubach, żeby je wynajmować i zrobić te parcele na Mazurach, żeby je też dzierżawić i self-storage, żeby to rozbudować i w końcu kupić tą działkę. I wtedy właśnie e, chyba, słuchajcie, moi drodzy, troszeczkę zwolnię, bo tak naprawdę do, będę w takim momencie, kiedy już będę mógł sobie na to pozwolić. Doszedła jeszcze temat, słuchajcie, mojej firmy, tak naprawdę spółki z o o, którą rozwijam coraz lepiej i coraz lepiej mi tak naprawdę idzie. I muszę Wam powiedzieć, słuchajcie, moi drodzy, że... Dzień dobry, pani sprzątaczka ze szkoły. E, I muszę Wam powiedzieć, moi drodzy, że, że, że tak naprawdę, tak jakbym sobie pomyślał, że mógłbym tylko robić spółkę, e, naszą spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, to jestem przekonany, że ona byłaby dalej niż jest obecnie. Ale jeśli, jak się skupiłem przez ostatnie dwa miesiące na naszej spółce, to naprawdę, uwierzcie mi, zrobiłem kilka fajnych tematów związanych właśnie ze zwiększeniem przychodów, słuchajcie. No, mamy już pierwsze zamówienia od naszych klientów indywidualnych, gdzie sprowadzamy pod nich indywidualną maszynę. Myślę, słuchajcie, i to jest taki temat, no, który mogę Wam powiedzieć, ale tylko tak trochę, żeby stworzyć miejsce w sieci, gdzie ludzie będą mogli taką indywidualną maszynę zamawiać. Doszedł jeszcze temat, słuchajcie, samochodów elektrycznych, gdzie mój kolega mówi, że firma z Chin szuka e, przedstawiciela, dealera w Polsce. Jak zakładałem tą spółkę w dwa tysiące osiemnastym roku z moim kolegą Radkiem, to właśnie naszym celem był tak naprawdę import aut elektrycznych. One zalewają teraz, słuchajcie, coraz bardziej Poszczególne kraje, nie tylko Europy, ale też, słuchajcie, Azji czy tam Ameryki tak naprawdę. Ja się grubo zastanawiam, czy ta, tak jak, tak jak było z panelami, słuchajcie, tak jak było z panelami fotowoltaicznymi, słuchajcie, był bardzo duży popyt na nie. Teraz tak naprawdę, słuchajcie, to się zmniejszyło, zmniejszył się ten popyt i teraz w gruncie rzeczy są coraz nowsze technologie, które pozwalają uzyskiwać ten sam, większy efekt, nawet lepszy efekt tak naprawdę tej energii poprzez inne użycie materiałów czy surowców. Ja uważam, że samochody elektryczne też zostaną wyparte, tak jak telewizory trzy D i tak dalej. Więc ja myślę, że jak się obserwuje tak naprawdę, słuchajcie, to co się dzieje w świecie, to na co są trendy i tak dalej, to można wywnioskować w gruncie rzeczy, co, co będzie za jakieś x lat popularne. Ja twierdzę, że za parę lat ludzie będą chcieli wypoczywać nie w hotelach z pięcioma, sześcioma gwiazdkami, tylko w miejscach, gdzie, e, gdzie mogą się tak naprawdę wrócić do korzeni, czyli do natury tak naprawdę. I w tym momencie myślę sobie tak wręcz wprost, że tutaj chyba będę celowo bardziej właśnie w ten trend, nie? Że będę starał się zbudować taką e, bazę turystyczną, która pozwoli mi właśnie i mi, i moim bliskim, i moim klientom spędzać czas troszeczkę w inny sposób, niż jak dotychczas to się robi w, w, no w tej, w tej działalności turystycznej. Słuchajcie, dosyć gadania, bo jadę przez miasto, muszę się skupić. Nie zapiąłem pasu. Więc jeśli ktoś by to zobaczył, to byłoby źle. Ale słuchajcie, jechałem takimi bocznymi drogami, więc chyba nie będzie problemu. Jadę do firmy, za chwilę Wam powiem coś jeszcze. Słuchajcie, ostatnio w ogóle byłem w województwie małopolskim, na samym południu Polski. Zawoziłem ten traktor żółty. Parę dni wcześniej do Nakaszuby też zawiozłem ten traktor. Wkrótce będę zawoził kolejny, słuchajcie. I muszę Wam powiedzieć, że jak wcześniej myślałem, że się nie uda sprzedać tych traktorów, to jak zmieniłem swój sposób myślenia, czyli zamontowałem do nich ładowacze, yy, uzbroiłem w koparkę, to sprzedały się od razu dwa. Myślę, że sprzedadzą się kolejne. E, tak będę to robił i tak będę, to, tak będę działał tak naprawdę w tym temacie. Kończę, jadę, muszę się skupić na jeździe. Dobrze, prosto, prosto. Nie, dobrze jest, Sebastian. Dobrze, nie, prosto trzymaj. Nie, prosto, Kamil, wyprostuj. Wyprostuj. Jest dzisiaj dziewiąta rano, piątek, za dwa dni jest Sylwester, a my jedziemy do Zakopanego zawieźć tę maszynę właśnie.
Ale u nas jest na każdym aucie.
Tak?
Na wszystkich jest. Dobra, moja sprawa się
Traktor oddany do klienta.